Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz. Opowiem wam dzisiaj, czym jest Antichamber. Antichamber to gra, która powstała w jednym jedynym celu, aby zbezcześcić wasze mózgi. Różni tacy będą wam mówić, że to gra logiczna, że jest podobna do Portala, że wymaga niekonwencjonalnego myślenia, kłamstwa, brednie i tuszowanie prawdy. Antichamber to twór chorego umysłu niezdolnego do myślenia normalnie, skrzywionego, który pragnie, aby inni byli równie skrzywieni. Jak próbuje osiągnąć ten cel? Nie dajcie się zmylić minimalistycznej, prostej grafice sugerującej jestem sobie szlachetną, niezależną gierką o skromnym budżecie. Ta oprawa audiowizualna ma was jedynie zmylić, otumanić, otworzyć na to, co napotkacie. Nie sądźcie, że to gra podobna do Portala. Portal nie stawiał na głowie rzeczywistości i miał klasyczne łamigłówki, a Antichamber żąda od was, abyście grali źle, odrzucili wszystko, co wiecie o przestrzeni, przestali wierzyć własnej percepcji. I mami was dziwnymi komunikatami pełnymi zwodniczej, alegorycznej mądrości. Oto korytarz, na końcu schody na dół i na górę, niebieskie i czerwone. Jaką drogą podążycie? Wybieracie jedną, ale na górze napotykacie takie samo rozwidlenie do wyboru. To może spróbujmy wybrać inaczej. W głowie nawarstwiają się pytania. Czy to nieskończona seria rozstajów dróg? Czy to się kiedyś skończy? Czy wszystkie poprzednie rozwidlenia są gdzieś tam za mną? Gdzie moje muffinki bananowe z kawałkami czekolady? Nasze mózgi, mózgi graczy zostały wytresowane, aby ciągle podążać do przodu, cofać się jedynie wtedy, gdy napotkamy ślepy zaułek lub też komunikat, by zawrócić. Tutaj tego nie ma. Ale w końcu nieskończona pętla staje się nie do zniesienia. Odwracamy się i idziemy w przeciwnym kierunku. I okazuje się, że to jest rozwiązanie. Wracamy do miejsca, z którego przyszliśmy i znajdujemy wyjście. Mózg eksploduje. Zwycięstwo, bo poddaliśmy się i zawróciliśmy? Nie tak się gra w gry. Albo ta dziura, którą rzekomo mamy przeskoczyć. Próbujemy i okazuje się, że jest za szeroka. Nie da się, ale upadek, czyli nasza porażka, jest rozwiązaniem. Oto gra, która nagradza naszą niemoc. Uczy, że czasem przegrać znaczy wygrać. Paulo Coelho. A potem kolejna dziura i okazuje się, że pod nogami pojawia się nam platforma, ale na drodze stoi mały murek. Tym razem zostajemy oszukani przez grę. Spodziewamy się kolejnego upadku, a nie pojawiającej się platformy. Przestań igrać z moim umysłem, gro! A co powiecie na zajrzałem przez okienko i nagle przeniosłem się w miejsce po drugiej stronie okna? Mózg mi płonie. Nie tak działa przestrzeń, nie tak wszyscy postrzegamy świat dookoła nas. Narzędzie zbierające małe sześciany i stawiające je na ścianach tak, aby dało się blokować tym zamykające się drzwi i tworzyć platformy, wydaje się w kontekście tego wszystkiego bardzo normalne. Gro! Antichamberze! Mam nadzieję, że nie masz żadnych przenoszonych drogą płciową chorób neurologicznych, bo mój mózg został przez ciebie wzięty bez pytania. Co za pokręcona, dziwaczna, łamiąca bezczelnie wszelkie zasady niebezpieczna gra. Wyborna. Polecam. Game on.